Cześć, dzisiaj mam dla Was wyjątkowy film, dlatego, że em, powiem o mojej opinii na temat sposobów na profilaktykę przeciwnowotworową albo na wspomaganie leczenia. Jestem lekarzem, nie jestem farmaceutą, także podam Wam takie moje przemyślenia, które mam. Konkrety. O co chodzi z rakiem? Rak moim zdaniem to jest największy przekręt XXI wieku. Dlatego, że generuje niesamowity dochód. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale taka 6 czyli jedna tura chemioterapii, to jest koszt około 16 tysięcy złotych dla, e, dla naszego państwa, ponieważ jest to pokrywane z ubezpieczenia, które wszyscy płacimy. E, koszt ten to jest związany z, głównie z farmaceutykami, ale również z naszym pobytem w szpitalu. Dalej. E, chemioterapia, tak naprawdę, e, niestety. Obniża y, naszą odporność. I to jest powszechnie znane, ale nikt nie kojarzy tego faktu z tym, że komórki nowotworowe powstają, dlatego że nasza odporność jest już obniżona. W każdej minucie naszego życia mutują około trzy komórki naszego organizmu. Jak to się dzieje, że nie dostajemy raka każdej minuty i że nie w, u wszystkich namnażają się komórki nowotworowe do postaci guzów? Po prostu mamy wystarczająco efektywnie działający układ immunologiczny, który mm, za pomocą swoich narzędzi, czyli komórek różnego, Typu z tymi komórkami zmutowanymi sobie radzi. Jeżeli ten układ w jakiś sposób jest e, e, immunocompromised, czyli e, jego efektywność jest obniżona, wtedy te komórki namnażają się swobodnie i e, zaczynają mutować do rozmiarów, e, które można wykryć za pomocą aktualnych metod analitycznych. E, e, I e, Ważne jest też to, słuchajcie, że y, komórki, żeby namnożyły się do wielkości guza, potrzebują około 8 lat, tak? 8 lat mutujących komórek, żeby guz urósł do takiej postaci, żeby za pomocą aktualnych metod diagnostycznych byli, y, lekarze byliby w stanie go zobaczyć. Także jeżeli ktoś dostanie diagnozę, że ma, y, że ma nowotwór, że ma guza i musi natychmiast iść na operację i natychmiast mieć chemię, to... Y, Pozostaje się tylko uśmiechnąć, dlatego że to wszystko trwało 8 lat, więc uwierzcie mi, że miesiąc w takiej sytuacji nie zrobi dużej różnicy. I warto moim zdaniem ten miesiąc przeznaczyć na gruntowne doszkolenie się w tej kwestii, po prostu zrozumienie, o co chodzi z tym nowotworem i co go powoduje. Nie wiem, czy kojarzycie taką metodę diagnostyczną. Ona jest bardzo po popularna za granicą. Przepraszam Was, jest silne słońce, więc pewnie będzie duży kontrast w tym filmiku. Ona jest bardzo popularna za granicą, nazywa się pet -scan. Polega na tym, że do krwi pacjenta jest wszczepiana radioaktywna glukoza. I ta glukoza rozprowadza się po organizmie i w pewnych miejscach potem jest szczytywane to wszystko i w pewnych miejscach człowiek świeci. To są te miejsca, gdzie są komórki nowotworowe. I im bardziej tak, tak świeci, tym bardziej złośliwy jest to nowotwór. Dlaczego? Jaka jest jakby podłoża tego skanu? Dlatego, że komórki nowotworowe zużywają bardzo duże ilości glukozy. One nie z, mają, mają zmieniany metabolizm i bardzo szybko się namnażają. Główne ich pożywienie to jest właśnie glukoza. Więc zastanówcie się, jaka dieta będzie odpowiednia przy nowotworach. Czy dieta, w której bardzo dużo cukru sobie dostarczacie, takiego prostego cukru, który idealnie biegnie i odżywia nasze komórki rakowe, czy raczej przeciwieństwo tego, jak najniżej cukrowa pet scan, słuchajcie, to jest, możecie to naprawdę wygooglować, to jest powszechnie znana technologia y, diagnostyczna przy y, obserwacji leczenia i postępów w chorobie nowotworowej. Bardzo ważne jest też to, że... Y, wstrzykujemy radioaktywną glukozę do organizmu. Zauważcie, że większość metod, które diagnozują postęp choroby nowotworowej, tak naprawdę ją indukuje. Bo to są wszystkie prześwietlenia, rentgeny. W ogóle sam pobyt w, w szpitalu przy chemioterapii jest dla mnie niesamowitym pomysłem, dlatego że podawanie osobie, która ma już raka coś, co zabije jej układ odpornościowy, wypadają jej włosy, Często puchnie, osłabiają jej nerki, bardzo często ludzie w ogóle krwawią, w sensie oddają krew w moczu, dlatego że nerki, nerki dostają po uszach i wątroba, bo to są dwa największe filtry naszego organizmu i to one wydalają te toksyny, które są wprowadzane do krwi razem z chemioterapią. No bo czym jest chemioterapia? Jest po prostu bardzo silną ilością toksyków wymierzonych w daną, um, daną grupę, jak gdyby nowotworową. A więc uważam, że jeżeli chodzi o Traktowanie chorób onkologicznych to są zupełnie błędne założenia, bo tak naprawdę powinniśmy podnosić układ odpornościowy, który sam naturalnie powinien zwalczyć poprzez naszą jakby zewnętrzną stymulację te komórki nowotworowe, tak jak robi to na co dzień. Mam dla Was listę rzeczy, które moim zdaniem naturalnie pomagają w takiej chorobie. Postaram się ją wrzucić też do opisu. Pamiętajcie o diecie, pamiętajcie o wsparciu psychologicznym. E, pamiętajcie o tym, że e, choroba nowotworowa rozwija się przez około 8 lat. Pamiętajcie o tym, że warto zainwestować w zioła i w suplementację. E, pamiętajcie o tym, że witamina C, e, nawet jeżeli zdecydujecie się na chemioterapię, witamina C w połączeniu z chemioterapią jest to naukowo dowodne, że efektywność tej chemioterapii wzrasta kilkukrotnie. Jeżeli chodzi o takie środki, które możecie stosować wspomagająco w, przy nowotworach, to teraz Wam przeczytam, ale też zalinkuję może pod, pod tym filmikiem. To są przede wszystkim olejki eteryczne. Możecie stosować w taki sposób, że na przykład na język co dwie godziny. W ogóle, jeżeli chodzi o przypadki nowotworów, to słuchajcie, nie sugerujcie się dawkowaniem, jeżeli chodzi o zioła czy suplementy, które jest na opakowanie, bo to jest działanie absolutnie podprogowe i profilaktyczne. Przy nowotworach naprawdę potrzeba bardzo dużo tych substancji. Teraz Wam je Takim bardzo fajnym środkiem jest bosfella, czyli kadzidłowiec, berberin, rezerwatrol, MSM. Rezerwatrol powinien kojarzyć Wam się z winem, ale też można dostać ekstrakty. MSM też działa świetnie na grzybice, to jest po prostu forma siarki. W ogóle też są w Polsce dostępne takie kapsułki z formą krzemu i bardzo często właśnie słyszę od właścicieli zwierząt, że to świetnie pomaga na nowotworu zwierząt, ale ludziom się już tego nie daje. ISAC Tea to jest mieszaninka takich czterech środków przeciwnowotworowych. Tylko pamiętajcie, że w tych wszystkich sprawach suplementacyjnych bardzo dużo zależy od jakości tego, co jest w tych składnikach. I niestety nie ma czegoś takiego jak na przykład badanie pod kątem składu aktywnego. Także warto zainwestować w droższe preparaty, które naprawdę będą skuteczne. I teraz wszystkie gatunki grzybów, takie jak shiitake, shanga, reishi, w ogóle reishi w Szwajcarii jest używana jako oficjalna forma działań antynowotworowych, polecana przez lekarzy. Bardzo ważne jest to, żeby dostarczyć lekarzom ogromną ilość enzymów, enzymów w postaci świeżych soków, w postaci koktajli. Fajnie też jest pić wodę, która jest alkalizująca i która ma napięcie. Odpowiednie, e, suplementacja witaminą C, naprawdę kilka gram dziennie, szczególnie polecam Wam liposomalną witaminę C, dlatego że jej proces wchłaniania jest inny. Liposomalna witamina C polega na tym, że jest witamina C w środku i liposomy, czyli cząsteczki tłuszczu są naokoło i ona w procesie absorpcji z jelita, z układu pokarmowego przechodzi inną drogę niż ta zwykła witamina C, którą przyjmujecie bez tych otoczki liposomów. E, świetne są też takie rzeczy jak pałudarko albo bardzo popularne też są inne związki. Postaram się Wam to wszystko napisać w opisie, także zajrzyjcie koniecznie. E, może nawet powstanie wpis na blogu na ten temat. E, słuchajcie, ja dojrzewałam, żeby zrobić dla Was ten filmik przez właściwie dwa lata. Dwa lata dlatego, że e, dwa lata temu zmarła moja mama. I to właściwie wszystko, co macie na platformie Zielonego Detoksu wynika z tego, że e, że ja um, zdecydowałam się na opiekę nad mamą. Bardzo nie chciałam jej oddać do hospicjum. I, e, I wzięłam na siebie tą. Zdecydowałam z pracy i zaczęłam się doszkalać. Zaczęłam się doszkalać dlatego, że okazało się, że e, lekarze oprócz e, Chemioterapii paliatywnej e, i antybiotyków i coraz większych środków przeciwbólowych, po których moja mama nie była w ogóle komunikatywna, nie można było w żaden sposób wejść z nią w interakcję, nie mieli dla nas e, absolutnie nic e, do zaproponowania. E, także zaczęłam się szkolić w tych metodach al alternatywnych, które przyniosły bardzo dużo pozytywnych rezultatów i ta cała moja wiedza, którą znajdujecie na platformie zielonego detoksu, właśnie wynika z tej ogromnej pasji i, i chęci pomocy osobie, która właściwie była mi najbliższa, w Życiu. Um, I e, wynika też z takiego poczucia bezsilności, takiego poczucia bezsilności e, obezwładniającego, które na przykład czujecie, kiedy wasze dzieci są bardzo chore i nie możecie im pomóc, i widzicie, jak bardzo cierpią. I e, życzę sobie i Wam również, żebyśmy nigdy już tej bezsilności nie doświadczyli. Także korzystajcie mądrze z tej wiedzy, którą Wam przekazuję, i jeżeli mogę Wam w jakikolwiek sposób pomóc, dajcie znać. Ja się z Wami już na dzisiaj żegnam i do zobaczenia w następnych filmikach. Ach, jeżeli ten filmik uważacie, że może komuś pomóc, to bardzo byłabym wdzięczna za udostępnienie. Zwykle o to nie proszę, ale ten film jest bardzo ważny, dlatego że nie wiem, czy wiecie, ale chemioterapia jest uważana za skuteczną, jeżeli przedłuża życie pacjenta o 3 miesiące. Także człowiek jeździ 6 miesięcy co miesiąc dostaje mnóstwo trucizny do swojej krwi, a określa się, że chemioterapia była skuteczna, jeżeli długość jego życia będzie dłuższa od 3 miesiące i nieważne, czy będzie pod kroplówką z morfiną leżał w hospicjum. Nie, nie jak gdyby nie oceniam tego pod względem jakości życia, ale długości o 3 miesiące. Także proszę, jakbyście mogli udostępnić ten film, byłoby fantastycznie. Fantastycznie było, gdyby coraz więcej osób było świadomych i nawet jeżeli decydują się na chemioterapię, żeby robić to w sposób świadomy, bo ile razy byłam w centrum onkologii na Ursynowie i widziałam ludzi, którzy piją coca-cole przed chemioterapią albo jedzą drożdżowe bułeczki z dżemem. I, i, I słuchajcie, ja nie wiem, czy mam do tych osób podejść i powiedzieć im, że będą wymiotowali, dlatego że to zjedli. Tak, Jeżeli macie chemioterapię, musicie bardzo dbać o dietę, dlatego że ona ogromnie wpływa na to, czy dopuszczą was do kolejnej chemioterapii, bo jak wiecie, te comiesięczne badania są robione, które sprawdzają e, stan organizmu. Dobrze, ja się rozgadałam. Słuchajcie, o tym mogę gadać naprawdę godzinami, dlatego że, e, że ja po prostu to przeżywałam i mam bardzo dużo refleksji na ten temat, także jeżeli macie jakieś konkretne pytania, to proszę bardzo. E, trzymajcie się. Jestem lekarzem, nie jestem farmaceutą, także podam Wam takie moje przemyślenia, które mam, ponieważ oboje moje rodzice chorowali na nowotwór. Moja mama nie żyje już 2 lata, mój tata żyje, nie ma przyrzutów, ma się bardzo dobrze. I bardzo różne podejście do tej choroby. Moja mama cały czas pracowała, nikomu nie mówiła o tym, że jest chora. Nie stosowała żadnej suplementacji, nie zmieniła diety, nie zmieniła w żaden sposób stylu żywienia, i myślę, że to miało ogromny wpływ na to, że nie udało jej się pokonać, nie udało jej się pokonać tych mutujących komórek, które miała w swoim organizmie. Mój tata z kolei zrezygnował z pracy, poszedł na parlamentne zwolnienie zdrowotne tzw. rentę zdrowotną i bardzo wgłębił się w temat, powstawa temat dotyczący raka i dotyczący powstawania tych wszystkich zmian w organizmie, wpływu diety, bardzo silnie suplementował się, brał bardzo dużo różnych ziół. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny. W sumie dojrzewałam chyba dwa lata, żeby go dla Was nagrać, dlatego że Zielony Tatoks w ogóle powstał w taki sposób, że to ja opiekowałam się mamą przez... Przez rok. I wtedy tak naprawdę zorientowałam się, bo nie wiem czy wiecie, ale ja pracowałam dla korporacji farmaceutycznych. I w momencie, w którym zrezygnowałam z pracy. Zajęłam się mamą i zaczęłyśmy odbijać się od kolejnych lekarzy, którzy, jedynym, jak gdyby jedyną rzeczą, którą mogli nam dać, to były środki przeciwbólowe albo antybiotyki, które w żaden sposób nam nie pomagały z tymi kolejnymi infekcjami, kolejnymi problemami, z którymi się zmagaliśmy. W ten sposób ja, jak gdyby, zanurzyłam się w świat tej medycyny alternatywnej i zaczęłam się szkolić. I dzięki temu macie tą całą wiedzę, która jest na platformach Zielonego Detoksu. Także to po prostu powstało z ogromnej pasji i zaangażowania i takiej chęci pomocy, bo ja doświadczyłam, co to jest bezsilność. Taka bezsilność, którą na przykład czujecie, kiedy wasze dzieci są chore. Kiedy coś im się dzieje i nie możecie im pomóc, nie wiecie jak im pomóc. I wiem, że to jest właściwie najgorsza rzecz w życiu i bardzo sobie życzę i wam tego, żebyście nigdy nie czuli się bezsilni. Na dzisiaj was pozdrawiam. I do zobaczenia w kolejnym filmie.